E, witam w kolejnym odcinku u Xiawa i Fajlipa. E, dzisiaj <laughs> gramy w FNAF in Roblox. Myślę, że jest to bardzo ciekawe.
Tak.
No ja również tak sądzę, dobra. Wszystko się tu zrobi, nagrywa się. Ostrzeżenie, ta gra zawiera głośne dźwięki, migające, boję się bardzo. Dobra. Myślę, że jest to dobre ostrzeżenie. Ej, dużo tu jest osób.
No.
Ładowanie jest.
Hasło to raz, dwa, trzy.
O kurde. Jaki Fryderyk Fazbear na początku, jakie fajne wejście, ej. Jak oni to zrobili? Jaki kurde Golden Freddy nagle.
Pięć wieczerzy u Fryderyka.
Jakby to... Jakby to nie było ten. Jakby to nie był FNAF. Dobra, graj solo, graj donacja. Co mam kliknąć?
Graj.
Graj. I który to?
I mój raz, dwa, trzy.
Dołącz. Czemu nie mogę dać dołącz?
Może hasło.
Jak daję dołącz, ale nic mi nie wyskakuje. Dołącz. Klikam, a hasło jeden, dwa, trzy, dołącz. A dobra, dobra.
O, Ksiawurek.
Siema.
Start.
No to dobra, to jest FNAF trzy, FNAF jeden, FNAF dwa, FNAF cztery, czy co?
Chyba i nie wiem. Trzy?
Mhm.
Dwa?
trzy, dwa, jeden, Bungee! <laughs> O, ale gówno.
Chyba dwójka.
What is that, bro? Jakaś pizzeria. Ustawienia rozpo... Daję rozpocznij. FNAF jeden, co jest?
Start.
X.
O, FNAF, ej, FNAF jeden, FNAF dwa, FNAF trzy, FNAF cztery.
Nie, FNAF... Może... Może FNAF... Polowanie na piwni... Daj FNAFa...
Basement.
FNAFa i jeden.
Dobra.
Może. Na początek. X D. Będzie pięć filmów.
O, może da, dawaj dwa.
cztery, dwa, no może będzie ciekawsze. No dobra, to dwa.
Ready. Klikaj. Ej, bo ja mam tutaj trzeci poziom.
Gotowy. No jest, gotowy jestem. No. Te teleportowanie teraz.
Teleporting now.
Ale to jak, jak to się gra, co trzeba robić? W sensie to działa jak normalnie FNAF?
Nie wiem. Ja w to grałem chyba z Szybrakiem i z Pozychem przez piętnaście minut.
Ale to działa jak normalnie FNAF, czy sobie po prostu chodzisz po mapce i sobie zwiedzasz?
I tam. No, normalny FNAF plus mogą ci się zepsuć generatory i musisz naprawić je i iść gdzieś.
Mhm. To lol.
Tak, aby cię Fryderyk nie zabił.
No ja się boję Fryderyka Chopina. Noc pierwsza. Boję się też, y, jak jest Chica na polski, nie wiem. A Bonnie? B Ban... Bogdan.
Bogdan.
Bonnie to Bogdan, Freddy to Fryderyk, a Chica to czy...
Pięć wieczerzy u Fryderyka.
czy nie wiem, czy, Czesia. Dobra, pomiń cutscene.
Czesia.
Pomiń cutscene. Zostałem zatrudniony przez y, firmę jako nowy ochroniarz, nie wiem, maska.
No. Jak ty wyglądasz, człowieku?
<laughs> A jak...
Jak ty masz zakula?
Ja nie mogę zobaczyć. Weź mi wyślij screena.
Ty wyglądasz...
Się nie ruszaj, człowieku.
Ej, Purple Guy! Ty jesteś Purple Guyem!
A ty za kolakiem jakimś.
Tu nie ma latarki. Co to jest maska? Jak odpalić maskę?
Nie wiem.
Bo jest po prawej maska.
No, spacja. Spacja.
Aha. No mądre faktycznie. Dobra, może idźmy do biura, tu się idzie.
Ej, po, popatrz na mnie, po, popatrz na mnie.
O lol! To jest jak w prawdziwym FNAFie. Dobra, poczekaj, czy tu jest faktycznie odwzorowana? No, no jest balon, bo ej, nie można skakać. Ej, grają sobie z animacja, Bonnie. A jak wejdę w niego, to będzie jumpscare? Nie. Dobra, tu są... Y, chodźmy do starych animatroników, zobaczyć, gdzie ty jesteś. Tu se chodzisz, no patrz, tu, tu se tańczą, patrz.
No tu. Wysłałem ci to.
Tu se tańczą, pa.
No.
Jakieś prezenty? Nie no, dobrze jest odwzorowana mapa. I tutaj są... Nie, tu, nie, tu są stare. Tu są stare animatroniki, no. Fryderyk, Chica, Bonnie i...
U.
Yy, Foxy gdzieś.
Fryderyk.
A Foxy tu jest. Ej, nie wiedziałem tego. Tego chyba nie ma, to jest jakby...
O.
Tego nie ma w oryginalnej gierce, on se to dodał raczej chyba.
Maybe. To jest chyba generator, który trzeba będzie naprawiać.
O, mi leci, mi leci sław w języku tajemnice. Przed tak wielkim sakramentem. Normalnie mi to leci, będzie na filmie, no i dobra.
O, tutaj jest nasz ten.
Ej, ale jaki śnieg, patrz.
O kur...
Aha. Ej, weź mi otwórz, a. W ogóle czemu taki śnieg jest? To wygląda jak jakiś kurz taki. Ej, fajne, dobra.
No. Aby było strasznie.
Kamerę.
Use cams.
Ale gówno.
Cams.
Kamery wyjściowe, co to znaczy?
Tutaj, o, popatrz, można świecić.
Jest Foxy.
Świecę. Jak sobie klikasz na to, to
Czekaj, bo ja najpierw patrzę, co tu się dzieje.
rozłączyłem się. Ej, popatrz, kliknij sobie na to ciemno. Się tak odpala fajnie po kolei.
No. A to w rzeczywistości jest na dole, ale gdzie? Gdzie? Co ty gadasz?
Opa.
No to można stąd kliknąć.
No.
No dobra, bo to stąd, dobra.
Nie, bo to takie straszne trochę.
Dobra, no to nadal się robią imprezę. Zobaczę cam sześć.
A jest tutaj jakaś bateria? Ten?
Nie wiem. Ja widzę w lustrze jak ja... O kurna, Mangle się rusza.
Bo kitchen key.
A nie, Mangle się ruszała. Nawin, jest marionetka. Ej, tam Mangle się rusza w tle, co to jest? Czemu? Oho, to jest zbugowane. Na tej kamerze się Mangle rusza, a na tej nie. Patrz, kliknij sobie cam... A nie, jednak się rusza już.
Ale można jedna osoba naraz może.
Bo na cam dwanaście ta Mangle... Aha, dobra, już rozumiem. Jak klikam na cam jedenaście, to ta Mangle się rusza, a klikam na cam dwanaście i się przestaje ruszać, bo nagle nie wiem. Trochę głupie. Ba...
Nie, bo trzeba jeszcze tutaj zadania robić.
Balon Boy też się rusza.
Na przykład wyczyścić kibel i tak dalej.
Gdzie? Już jest pierwsza w nocy.
No, masz tam z tyłu zadania. Ale ja się boję wychodzić.
Ja też. A da się zamknąć drzwi? W sensie te? Nie, nie da się raczej.
Nie.
Dobra, dajmy, zobaczmy. Klucz kuchenny, co?
No.
Brat ma klucz kuchenny. Jest niezły Fryderyk.
O, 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 o.
O, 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 o. A da się wejść do wenta?
Nie, próbowałem właśnie. Czekaj, ja będę chodził. Tutaj trzeba robić różne zadania chyba.
No dobra.
O, interact.
Dalej się se każdy ten mangle sobie śpi. E, Balloon Boy dalej się rusza.
Kurna.
Dobra.
Ej, bo Foxy.
Co Foxy?
Miałem jakiś kurde ten.
Nie, Foxy dalej se stoi.
Wlazłem, wlazłem do pokoju i miałem nagle jakiś jumpscare dziwny.
Aha, to... To nie. No Foxy się nie rusza, nie.
Co to jest za muzyka, kurde? My zginiemy. To są jakieś kurna kolendy. Z Wenta, ty to słyszysz?
Co? Nie. Ej, a może działa ten? Działa nosek? Miu, miu. Nie działa nosek chyba Fryderyka Chopina. Dobra, jest druga w nocy, dalej nic się nie dzieje.
Miejmy wszystko odpalone, błagam, bo ja się boję. Bo jeszcze tak, te kolendy, ty to słyszysz?
No. Nie.
Już nie słyszę.
Jakie kolendy. Ale normalnie śpiewa Merry Christmas, Happy New Year.
Bo jakieś... No, jakieś kurde, nie wiem, to było...
O, Chica się ruszyła, Chica się ruszyła, Chica się ruszyła.
Nie, nie, wracam, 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 ja nie chcę.
Chica, Chica, Chica na cam cztery, cam cztery. Był, była w tym korytarzu, gdzie byś wyszedł. Poczekaj, idę, idę do niej. Weź tu stój. Nie, nie, nie gaś tego, bo ja się boję.
No. O kur... It's time jakieś.
Ja idę z maską.
Ej, bo it's time.
O kurna, dobra. Znaczy to są dźwię dźwięki z prawdziwego FNAFa, dobra.
To czemu to, czemu to się gasi?
Nie wiem.
Odpal to. O kurde, ona chodzi!
O kurna! Brat, brat se chodzi. Dobra, ona poszła, bo chyba był ten.
Bratku!
O!
Ej, bo...
E, e, marionetka, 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 kurna! Marionetkę nakręć! Nawijam, dobra.
Jak?
Dobra, poczekaj, bo marionetka by nas spierniczyła gierkę. Ja nakręcę marionetkę. Co tu się odpierniczyło, dobra. Mangle dalej na swoim miejscu. O, Bonnie już się ruszył, Bonnie się ruszył. Bonnie jest w wencie, Bonnie jest w prawym wencie zawsze.
Miejmy odpalone wszystko, bo i tak nam się chyba bateria tutaj nie kończy.
No, nie wiem właśnie. Bonnie jest w prawym wencie, jak będzie Bonnie w prawym wencie, to maska. Dobra. Yy, Foxy dalej na miejscu.
Ja będę miał cały czas maskę.
Ej, można tak. A na kamerach... Ej, poczekaj. A nie, nie można.
Ej, Bonnie, Bonnie!
O kurna. Brat <laughs> poszedł do wenta. A, ale nie można w masce wejść na kamery. Dobra, ja nakręcę marionetkę. Marionetka, szybko! Dobra. Tu się bugują kamery, kurna, czasem tak dziwnie.
Dobra, nakręcam.
Ej, bo...
Nakręciłem, dobra, co to? O kurno.
Bonnie, kurna.
On se przeszedł do pokoju, ziom.
On, on do wenta idzie.
No ja wiem, do prawego wenta idzie, dobra.
Oj.
Trzecia w nocy jest.
Zakładaj, zakładaj, zakładaj maskę, zakładaj, bo on tutaj jest.
Co? Już.
On wchodzi.
Wyjście.
Bo było słychać.
Mhm. No ale nie, jeszcze go nie ma tu. Powiedz mi, jak będzie w wencie.
O. No bo było słychać, jak normalnie sobie tam, wiesz, się, jak się tłucze.
Freddy się już ruszył. O, Freddy!
Oj.
<laughs> Ale gówno, jak ja reaguję.
Ale bym ją wyduszkował.
Co ty gadasz?
<laughs>
Co ty pierniczysz w ogóle? Nie wiem, jak tam z Foxym, bo Foxy na maskę nie reaguje.
Ej, bo dźwięk.
O kurna.
Ej. Co?
Marionetka, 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 marionetka nas spierniczy.
Chica. Chica, Chica.
Ale marionetka, dobra, ale co z tego, że Chica jak nas marionetka zabije? Trzeba nakręcić, bo marionetka nas zabije.
Szybko, nakręcaj.
Szybko już.
Ona polazła.
Kurna już. Nawin! Sekunda dosłownie byśmy zdechli, bo marionetka nie reaguje jak...
Ej, Fred, Fryderyk, Fryderyk.
Fryderyk Chopin, ale marionetka! Marionetka nie reaguje na maskę, ona nas zabije. Dobra, ja muszę nakręcić.
No. No.
Mów mi, mów mi, czy Fryderyk jest blisko. Dobra, nakręciłem wystarczająco, ja się boję.
Jest kurna blisko. On jest blisko.
A jak tam? Dobra, Bonnie wypiernicze. Ja, ja trzymam maskę, ale... Co się dzieje z Freddym? Ale Freddy, Freddy reaguje na własną maskę?
Hmm, chyba tak.
Co? Ej, w pierwszej nocy się tak nie działo w tym FNAFie. Ciekawe jak tam te... O kurna.
Co on robi?
No idź stąd, Freddy, bo <laughs> marionetka nas zabije.
Fryderyku.
I po, polas penis? Weź sprawdź. Ja, ale marionetka, nakręć marionetkę.
Chica jeszcze.
Dobra, ja muszę nakręcić. Dobra, na tyle tylko było mnie stać. A Chica?
Bonnie, Bonnie, Bonnie.
Aha, no to jesteśmy zdechli jak nigdy dotąd.
Co to jest?
A, Freddy jest w biurze, co tu się odpiernicza?
No ja...
<laughs> Jesteśmy tak martwi, że iks de.
Co? Uciekam stąd, uciekam stąd.
Ale marionetka nas zapierniczy.
O kurde. <laughs>
Zapierniczył cię?
Tak.
Ja żyję, marionetkę nakręcam.
Naokoło idź, idź naokoło. Uciekaj naokoło, kurde.
Około. Ej, co jest? Nie można nakręcić marionetki. No, ej, marionetka się zbugowała.
Bonnie tutaj chodzi jakoś.
Marionetka się zbugowała. Aha. Dostałem jumpscare marionetki, no.
Co to jest?
Ale czemu FNAF... Czemu ta noc była taka, kurde, ciężka?
Nie wiem.
Ej, dawaj może FNAF jeden.
Dobra.
Al albo FNAF cztery, oj. Ej, ciekawy jestem, jak wygląda FNAF cztery.
Dobra, FNAF cztery.
FNAF cztery będzie ciekawy. Dobra, to, to był odcinek z FNAF Five Nights at Freddy's dwa w, w Roblox. Żegnam się z państwem. W, w, I następny film może z FNAFa cztery będzie. W sensie będzie raczej. No dobra, żegnam po prostu. <laughs> Pożegnaj się też może, no żegnam.
Mm. Żegnam.